Nastał piękny czas do każdego z Was. Energie prowadziły Was, dotkły każdego z Was. Przybyliście tu po to, by się dotknąć energią złotą. Wy, istoty piękne, ach, to wszystko wypływa z Was. Przebywaliście długo w ciszy swej, teraz nadszedł czas na uwolnienie jej, bo jesteś w swej energii, jesteś boskością swą. Wasza miłość wylewa się, wylewa i płynie tam, gdzie chce. Nie zatrzymuj jej. To pragnienie światła płynącego ze źródła Twojego. To jam jest, jest i płynąć chce. Poddychaj w źródle swym, bo przybyłaś po to tu, by poruszać energię tę i poszerzyć się. Pokaż boskość swą, niech inni widzą ją, niech zapragną tak jak ty, by w boskości być. Wasza boskość z was wypływa i niech dalej niesie się poprzez dotyk, śmiech i śpiew. Pokaż innym się, pokaż, jak boskość bawi się.
One,
Tu, tru, tru.
Spotkanie w Ustanowie, część pierwsza. Myśmy, myśmy wymyślili tak, że ławeczek jest u nas co, ławeczek jest u nas co niemiara, nagrywam, co niemiara, ale jedna jest przed domem. I jak ktoś pójdzie, przytacha sobie tą ławeczkę sam dla siebie, będzie królem ławkowym. Chyba że kogoś zaprosi, nie?
I będzie mógł siedzieć cały dzień.
Ja mówię Włodziku, że sobie zaprosi królową, jeżeli to facet poleci, albo, albo dziewczynę, a jak przytacha sobie, no to sobie króla. Ja mówię, Włodziku, to nam nie wolno lecieć, bo co będzie, jak ja polecę sobie przytacham?
No ale, ale domownicy
Albo Włodzik?
I ktoś mi pomoże jeszcze.
znają, znają ten każdy kamień, żeby się ktoś nie przewrócił.
A gorzej. I ktoś mi pomoże, wow. A jak dwóch mężczyzn?
Tylko po...
No,
Nie wnikamy.
Albo może być i tak.
trzech jest.
Albo dwie kobiety.
Trzech królów.
No, może być.
Więc król ławkowy. A król ławkowy co będzie robił? Lub królowa ławkowa? Świecił. <laughs> I będzie miał zajęcie i nie będzie się mógł odzywać, bo będzie musiał świecić.
O, to już jest całkowicie.
Do roboty pójdzie, a my się będziemy bawić. <laughs> Więc witamy wszystkich na spotkaniu.
Witamy serdecznie jeszcze raz.
Na ławkowym, szambrowym spotkaniu po eonach, po eonach, pierwszy raz z niektórymi. Aczkolwiek znamy się wszyscy.
No.
Znamy się wszyscy. Ja miałam wrażenie, że dwa dni temu już, że eony minęły. Czekało się dosłownie eony na to spotkanie. Uważam, że to jest, się zgadza. Każde spotkanie z Shaumbrą właśnie takie ma odczucie, że nie widzieliśmy się wieki i po wiekach rozpoznajemy się w takich ciałach, w takich garniturach, w takich garderobach, w takich kreacjach, w takich postaciach, jakie sobie wybraliśmy na to życie. Shaumbra, witamy. To jest wielkie wydarzenie dla mnie.
Witamy, pozdrawiamy.
Każde spotkanie, prawda?
Szambrowo.
Hello!
A szczególnie tutaj w tym miejscu.
Hello! Witamy siebie nawzajem w naszym ogrodzie różanym. Na okoliczność.
Witamy, my witamy gospodarzy.
Tak, brawo.
To ja, to ja, ja też. Ja też. <laughs> Tu jest Wło, Włodek, proszę uprzejmie, my jesteśmy też, o.
Jesteśmy też.
Wszyscy, wszyscy są.
Więc to spotkanie ma y, bez agendy oczywiście, to znaczy ani złe, ani dobre, każdy sobie jak wybierze, tak ma. <laughs> dla, dla kogoś może być to błogosławieństwo, dla, dla, dla kogoś przekleństwo, jak sobie zechce, aczkolwiek to jest niemożliwe, ponieważ takie spotkania zawsze przynoszą radość ze spotkania na żywo.
Prowadziliśmy te spotkania na żywo kilka lat temu dla pierwszej fali. Bardzo fajnie działają. Później ludzie się rozjeżdżają i każdy idzie do swoich żyć, do swoich integracji, do swoich prac. Każdy suwerenna domena.
No Iza stwierdziła z Jarkiem, że mnie zaadoptują, nie? Więc
O proszę, już dziecko mają nawet takie duże, dorodne. Jak to szybko w przyspieszeniu i w, te, i w technologii.
z wnukiem, z wnukiem odchowanym.
Przyznam, że żadnych dzieci.
Więc wszyscy się spotykamy od czasu do czasu, lecz każdy i tak jest suweren, i tak jest suweren, i tak każdy ma swoją domenę, czyli dom, czyli swoje integracje, swoje, swoje aspekty, swoje sprawy, swoje wzniesienia, uniesienia, swoje łzy, swoje radości i swoją obecność. Tak? Podoba nam się to najbardziej. Obecność świadoma siebie na ziemi, można być kim chce się, nikogo to nie obchodzi, w jakim, w jakim się jest, w jakiej postaci, ponieważ to nie ma znaczenia. Tak?
No.
Podoba nam się, czekam na aprobatę. Jestem kim jestem, jestem kim jestem. <laughs> Mogę być wszystkim i nie muszę być jakaś. To dla mnie było najważniejsza rzecz, nie muszę być jakaś. Nie muszę się dostosowywać już do nikogo, nie muszę do, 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 pod czyjś garnitur i wzór i wizerunek być szyta na czyjąś miarę. Nie ma takiej miary. Ja jestem, jest jedyną miarą, jest jedynym punktem odniesienia. Cały, cały sens istnienia. Ja jestem dla siebie, co nie znaczy, że nie mogę być razem z innymi. Każdy za siebie odpowiada. Fajnie, nie? To jest wolność. Więc dla mnie ta wolność jest najpiękniejszą, ponieważ nie ma żadnych parametrów.
Na wolność dzisiaj nie idziemy. Dzisiaj nie. Bo kosteczna to nie jest dzisiaj dobry dzień.
To, że jesteśmy uznawani za duchowych ludzi, o czym mówiłam niedawno, to nie znaczy, że jesteśmy wyszkoleni duchowo, <laughs> rozwinięci duchowo, tylko po prostu jesteśmy świadomi ducha siebie, czyli tchnienia siebie. I spotkanie tchnienia siebie, czyli tchnienia... Y, boski człowiek to jest to. Człowiek, który stał się świadomy, że jest także Bogiem. To jest najpiękniejsza rzecz, bez żadnych dychotomii. Jaki ma być Bóg, bo nikt nie ma punktu odniesienia. Nigdy takiego Boga nikt nie widział, więc do kogo mam się porównywać? To jest domena dla mnie. Nie, pozwoliłam sobie dać wykładzik, bo, bo to lubię. <laughs>
My wiemy, my wiemy.
Suwerenna domena, najpiękniejsza rzecz, czyli każdy jest domem. Dlaczego jest domem? Chociaż mieszkamy w różnych domach i to nie znaczy, że posiadamy dom jako materię, ale dom, domena suwerena, czyli niezależność. Spotkanie dzisiaj jest pod jestem w swojej energii.
I to jest bardzo ważne, czego się uczymy, doświadczamy, nabywamy, integrujemy, uświadamiamy sobie, gruntujemy, że bycie świadomym siebie człowiekiem jestem, kim jestem, twórcą siebie jest znalezieniem siebie, czyli domem. Czyli już nigdzie do domu żadnego nie jedziemy, nie tęsknimy życie po życiu, tak jak kiedyś było, kiedy wrócimy do gwiazd, ponieważ staliśmy się domem i staliśmy się tym wszystkim celem, dla którego każdy człowiek na ziemi się pojawia. I my to zrozumieliśmy jako Shaumbra, każdy dla siebie, jako grupa. Ludzie, ludzkość do tego dojdzie. Po co jest ziemia, po co jest życie, po co jest życie po życiu. I żeby objąć siebie w posiadanie, to znaczy ja już skończyłem podróż poszukiwawczą, żadnym duchem nie jestem, za, za duchem nie będę lecieć, duchem jestem tchnieniem siebie na ziemi jako ciało, jako świadomość w różnych formach, w różnych formacjach i w różnych kreacjach. I ta zgoda na to, to jest zgodą na siebie i ma się energię, bo się nie szuka.
Ma.
A y, bardzo ważne dla mnie jest y, na przykład to spotkanie pod tym kątem, jak szukaliśmy y, y, pod jakim hasłem, to właśnie, że jesteśmy w swojej energii, ponieważ teraz jest kryzys energetyczny na świecie, kryzys paliwowy, na starych paliwach i na tych wszystkich ludzie y, walczą o energię, mamy wojnę, mamy różne y, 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 dychotomie energii, mamy poszukiwanie ludzi, patrzymy, jesteśmy na ławce, świecimy właśnie w tą ciemność, czyli te potencjały, których ludzie jeszcze nie rozumieją, że nie muszą walczyć o energię, ponieważ każdy, kto wstrzelił się w ziemię, miał energię.
Fotografowałam do... Nie mam, nie mam wyjścia. Piesy mnie lubią. Że ja nie bardzo.
Ja jestem, ja istnieję, miał energię i to jest bardzo ważne. Ja jestem, zawsze mam energię. Świadomość, gdzie jest świadomość, tam jest energia. Tak było? Uczymy się tego jako ludzie, nabywamy świadomości, gruntujemy, yy, jesteśmy mistrzami nowej energii. Nowej energii to znaczy nie wiemy. <laughs> Za każdym razem nie wiemy, jak energia się ułoży, ale wiemy jedno, ona jest. I ona jest nasza. Bardzo nam pomocny jest tutaj Adamus, który nam wskazuje kierunek. On nie może nam nic za nas zrobić, to my to robimy, a oni po prostu z naszych doświadczeń przekazują dalej do zbiorowej świadomości.
Ale czasami potrzebujemy takiej już pomocy.
Oczywiście oni cały czas pomagają, bo, bo wiedzą, co my robimy pod ich y, sugestią, ale to, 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 to jest nasze dzieło.
Mają nasze zdjęcia.
Mają nasze zdjęcia. I jesteśmy, jesteśmy tym pierwszym uderzeniem ludzkości w energię, ze świadomością, czym jest energia, tak? Uczymy się tego.
Więc spotkanie jest, że każdy jest w swojej energii. Co to znaczy, to każdy po swojemu <laughs> rozpozna. Ja jestem, to znaczy ja mam energię. To jest bardzo ważny nośnik na przykład teraz na świecie, gdzie wszyscy walczą o energię, myślą, że nie mają. I myślą, że energia to pieniądze, to, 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 to budynki, a to jest świadomość siebie, yy, która przyciąga energię. Ja jestem w swojej energii. Ja jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii.
Jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii. Ja jestem w swojej energii.
Ja zdecydowanie jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii.
Tak, bo zaraz będzie padać.
Jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii.
Jestem w swojej energii. Jestem w swojej energii.
Królowe ławki wybrały sobie ławeczkę, proszę uprzejmie. Poszły, przy, przytachały i teraz będą pracowały. Zobaczymy, jak wygląda praca król, k, królowa i królowa ławkowa. Świecimy, jak, jak się czujecie w
Cudownie.
swojej, w swoim świetle?
Zaje bardzo fajnie.
Od tego świecenia aż mi gorąco.
One, two, three, three. Są rozsiane po całym świecie, no wiecie, no wiecie, to pirackie dusze są przecie, no przecież. Jak na odważne dusze przystało mistrzami nowej energii je nazwano. O, o, o. Miłości mistrzów wzniesionych, Shaumbrą ich nazwano w ich mistrzostwie ucieleśnionych. La, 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 la. La, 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 la. Kiedy to szaleje ten władzy my, Shaumbra, stajemy nadzy. La, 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 la. Rozebrani z dualizmu ziemskich pokus, nie ma w nas iluzji, nie ma iluzji pokus.
La, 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 la. Kiedy Shaumbra świeci tak, wyśnił cały świat, wyśnił cały świat, o tak. La, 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 la. Dokładnie tak. Kiedy Shaumbra świeci tak, wyśnił cały świat, wyśnił cały świat, o tak. La, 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 la. Kiedy Shaumbra świeci tak, wyśnił cały świat, wyśnił cały świat, o tak. La, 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 la. I jeszcze raz. Kiedy Shaumbra świeci tak, wyśnił cały świat, wyśnił cały świat, o tak. La, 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 la.
La, la, la.
Kiedy Shaumbra świeci tak, wyśnił cały świat, wyśnił cały świat, o tak. La, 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 la.
Pozdrawiamy.
Właśnie, to jest.
I wyślemy to.
Juhu! Piękna!
Przed siebie, gdzie poniesie mnie wzrok żwawy krok się pojawił w życiu. Choć droga nieznana, nie skręca w bok, choć jej nie znam i nie znam.
Shaumbra jest...
Jestem w swojej energii!
Jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii. I ja zdecydowanie jestem w swojej energii.
Ja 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 jestem w swojej energii. Ja jestem w swojej energii. Ja jestem w swojej energii, a wy?
Ja jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej energii.
Ja jestem w swojej.
Ja jestem i mam swoją energię.
Ja jestem w swojej energii.
Gdzie świadomość ja jestem, jest energia. Swoja energia.
Jest zajebiaszczo.
Dziękujemy.
Komary
Już, już zaraz, ko zaraz komary będą nas tutaj walić po nogach równo.
Dziękujemy sobie za spotkanie. Każdy z osobna i wszyscy razem
Ale w pracach dużych nie ma komarów.
Wszyscy razem.
za piękne spotkanie pod hasłem jestem kim jestem, jestem świadomy, że posiadam siebie, a jak posiadam siebie, posiadam wszystko, posiadam energię.
Jestem sama ze sobą. Jest zajeb...
Ponieważ jestem, ponieważ istnieję, ponieważ wiem, co to znaczy,
Bardzo fajnie.
Jestem.
ponieważ nie szukam siebie, ponieważ odnalazłem siebie, jestem domem,
Jestem kim jestem. Jestem.
jestem kim jestem.
Znaczy nie jest, nie?
Jestem wszystkim, czym jestem.
Ale ten już.
Jestem kim jestem.
Eee, No dobrze, no to wspomniałam, bo ja się pytałem tam.
Dziękujemy.
Jestem, jestem.
I oto jestestwa spotkały się we wspólnej przestrzeni w Ustanowie, we współistnieniu, gdzie jest każdy w swoim własnym rdzeniu.
Ja jestem.
Nie wiem, bo...
A gdybyś wiedział, to jaka byłaby odpowiedź?
Czego? Jarosławie. Jarek, Jarek.
Jarosławie, czy jest jakaś kiełbaska?
Nie.
Przykro mi bardzo.
Trzeba, prosiłem. Asia, chcesz kiełbaskę?
Dziękujemy.
Dziękujemy,
Dziękujemy.
Dziękujemy, dzięk, dziękujemy.
dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy gospodarzom.
Namaste!
I tak to jest.
<laughs> Kogo tutaj mieliśmy?
Tak to jest, droga Szambro.
I tak jest, i tak to jest, Tobiasz. I wszystko w porządku jest w całym stworzeniu.
Kotumi namaste.
Adamus! Kogo mieliśmy? Dziękujemy wszystkim zebranym gościom.
Ja was wszystkich znam.
Joanna z Wrocławia.
Ja was wszystkich znam.
<laughs>
Przynajmniej teraz.
Dziękujemy wszystkim energiom, które służyły pięknie. Dziękujemy wszystkim Shaumbra na całym świecie. Dziękujemy światłu, którym jesteśmy. Dziękujemy. Dziękujemy
Gospodarzom też
gospodarzom i dziękujemy gościom. Dziękujemy przestrzeni.
Dziękujemy sobie wszystkim.
Dziękujemy sobie. To było wielkie, wielkie, piękne święto.
Boże ciało.
Cia- świadomościowego ciała.
Ciała ciało. Boże ciało.
Ciało do ciała, coś tam,
Ciało
Świadomościowe ciało należy do siebie, do nikogo więcej.
coś tam, coś tam. Tak, ciało do ciało, ciągle mu mało. Yeah.
Ciało należy do, do siebie świadomości. I to jest nowe. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Oddychajmy. Oddychajmy. Oddychaj wszystkim, czym jesteś.
Chcielibyśmy zobaczyć wielkie, całodzienne zgromadzenie Shaumbry, w czasie którego zostaje stworzona bezpieczna przestrzeń. Żadnych bzdur, żadnego bujania w obłokach czy naciskania na energię. Po prostu siedzenie w bezpiecznej przestrzeni. A potem sami ocenicie, co dzieje się w waszym ciele i czego ono potrzebuje. Po tym spotkaniu zmieni się to, czego chce wasze ciało. Będzie pragnęło innego pożywienia i być może innych suplementów. Samo obierze całkiem nowy kurs, który nie będzie obciążał waszego systemu. Zajdzie potrzeba pojawienia się tego, co nazywacie detoksykacją, ale stanie się to w taki sposób, który nie zaleje zbytnio całego otoczenia. Tobiasz.